Nie każdy, kto krzyczy, chce ranić. Nie każdy, kto traci panowanie nad sobą, jest toksyczny. Czasem ten, kto wybucha, to ten, który przez lata nic nie mówił. Nie miał komu, nie miał jak. Bo kiedyś, gdy był dzieckiem, nikt go nie słuchał. A może słuchali, ale karali, wyśmiewali albo uciszali. Dzisiaj ten człowiek nie mówi jest mi źle, dzisiaj mówi zostaw mnie, albo nie dotykaj mnie, albo nie mówi nic, tylko trzaska drzwiami, albo milczy tygodniami. Dzisiaj chciałem poruszyć temat agresji, która jest wywołana traumą lub depresją. Zostaw komentarz i zrepostuj ten film. Trafiajmy do ludzi, którzy potrzebują pomocy. Dziękuję i zaczynajmy. Czym jest agresja naprawdę? Wiele osób myśli, że agresja to po prostu złość, ale psychologia mówi coś więcej. Agresja to często forma reakcji obronnej. To maska, pod którą siedzi lęk, wstyd, bezsilność. Czasami złość to jedyna emocja, do której ktoś miał w dzieciństwie dostęp. Nie mógł być smutny, bo mówiono mu, że przesadza. Nie mógł być wrażliwy, bo był wyśmiewany. Więc nauczył się być twardy. Tylko że twardość bez przestrzeni na emocje prędzej czy później pęka. Ludzie, którzy reagują agresją, bardzo często wcale nie chcą dominować. Oni po prostu nie umieją inaczej się bronić. Albo nie umieją inaczej pokazać, że ich boli. Depresja i trauma, a agresja. To, co wielu ludzi nie wie, to że depresja też potrafi krzyczeć. Nie zawsze wygląda jak płacz, czasami wygląda jak chłód, wycofanie, niechęć do ludzi, albo jak wybuch, który pojawia się znikąd. Trauma, szczególnie ta z dzieciństwa, często przekłada się na reaktywność. Mózg człowieka po traumie jest jak system alarmowy, który nie wie, jak się wyłączyć. Nie odróżnia zagrożenia od krytyki, więc broni się wszystkim, co zna. Gniewem, ciętym słowem, agresją. I nie, to nie usprawiedliwia ranienia innych, ale to wyjaśnia, dlaczego tak wielu ludzi rani i nie wie dlaczego. To, że coś pochodzi z traumy, nie znaczy, że jest okej. Masz prawo czuć złość, ale masz też obowiązek uczyć się, jak ją wyrażać, by nie krzywdzić tych, którzy chcą ci pomóc. Bo ten gniew, który cię zalewa, może być tym samym, który kiedyś uratował cię przed łzami. Ale dzisiaj ten sam gniew może zniszczyć twoje relacje, twoje zdrowie, a nawet ciebie samego. Agresja to nie zawsze atak. Czasem to wołanie o pomoc i warto usłyszeć ten krzyk, zanim stanie się ciszą, której już nikt nie naprawi. To wszystko ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.